Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku byka w czytaniu na drugą połowę roku, czyli od lipca do grudnia. Moi drodzy, jeżeli jeszcze nie widzieliście czytania na pierwszą część roku, no to zachęcam, umieszczam je w opisie filmu, wystarczy kliknąć w link. Dzisiejsze czytanie tradycyjnie zaczniemy od kart wyroczni. Tutaj zbadamy energię ogólne, zobaczymy, cóż ciekawego mamy dla Was. Następnie przejdziemy do rozkładu na miłość dla singli, później na miłość dla osób już w relacjach, potem praca, kariera, finanse, a na samym końcu karta plus miesiąc, czyli karta na lipiec, karta na sierpień i tak aż do grudnia. Moi drodzy, pamiętajcie, że czasówki do każdej z tych części możecie znaleźć w opisie. Wystarczy, że klikniecie w stempelek czasowy i czytanie Was przeniesie do odpowiedniego miejsca. Dodatkowo pamiętajcie o tym, że bardzo często czytania nie rezonują, często rezonują częściowo. Z racji tego, że to są czytania ogólne, to mają do tego święte prawo. Także jeżeli gdzieś tam nie pokrywa się czytanie z Waszą sytuacją życiową, to ja sugeruję po prostu zerknąć na swój ascendent, zerknąć na swój znak Wenus albo księżycowy, nie tylko opierać się na znaku słonecznym. To też myślę, że bardzo, bardzo pomaga. Jak nie, no to oczywiście zachęcam do oglądania filmików moich kolegów po fachu, bo jest wielu wspaniałych tarocistów tutaj na YouTubie, no i mam nadzieję, że też korzystacie z ich filmików. Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że w opisie macie też kontakt do mnie, więc jeżeli ktoś chciałby umówić się na prywatną sesję, no to macie taką opcję, możecie napisać do mnie maila, możecie skontaktować się przez Instagrama, do wyboru, do koloru. I cóż jeszcze? Chyba tyle, jeżeli chodzi o takie podstawowe rzeczy. Nie ma co przedłużać, zaczynamy i zaczynamy od kart wyroczni. Dobrze, sprawdźmy, jakie mamy te karty. I pierwsza karta, jaka nam się pojawia, jest to karta, która ma jako przesłanie: każdego dnia jestem lepszym człowiekiem. No, ja tutaj czuję naprawdę duży progres, ale nie tylko taki progres, jeżeli chodzi o Wasze umiejętności i tym podobne, ale również taki rozwój swojej własnej osobowości, poznawanie się, dostrzeganie swoich wad i pracę nad swoimi wadami. Zauważacie wiele, wiele rzeczy. To jest taki trochę moment dla Was oświecenia, że wiecie, nad czym macie pracować i faktycznie to robicie, bo bardzo często to wygląda tak, że no widzę jakieś tam swoje wady, ale nic z nimi nie robię, bo jakby albo kupujesz mnie takim, jakim jestem, albo olewam, tak? Nie, bo uważam, że praca nad sobą jest ważna. Jeżeli widzimy jakiś kompleks, jeżeli widzimy jakiś problem, z którym możemy sobie poradzić, to spróbujmy. Spróbujmy po prostu być właśnie lepszym człowiekiem, być najlepszą wersją siebie. Jakkolwiek kliszowo to brzmi, jakkolwiek oklepanie to brzmi, to włóżcie właśnie tę pracę w samych siebie.
Bardzo możliwe, że też, nie wiem, zaczniecie ćwiczyć, zaczniecie dbać bardziej o swoje ciało, no bo pamiętajcie, że dbanie o naszą powłokę jest też szalenie ważne. To nie tylko właśnie pokarm dla naszej duszy, ale w drugą stronę to też działa. Oczywiście, jeżeli dbacie tylko i wyłącznie o swoje ciało, a nie dbacie o swoją duszę, to też nie jest najzdrowsze, więc tutaj staramy się to balansować. Dbamy zarówno o ciało, jak i o duszę. Dodatkowo mam wrażenie, że właśnie im lepszym człowiekiem jesteście, tym właśnie więcej tych takich dobrych ludzi, dobrych sytuacji, wydarzeń do Was przychodzi. I to jest w tym wszystkim właśnie niesamowite, że no, jeżeli otaczamy się dobrą energią, to ta dobra energia czuje się przyjemnie w naszym towarzystwie i do nas wraca. A jeżeli jesteśmy właśnie negatywnie nastawieni, nie wiem, no jesteśmy po prostu nieprzyjemnymi osobami, chamami i tak dalej, no to też ta chamska energia będzie do nas wracała. Także staramy się być najlepszą wersją siebie. Oczywiście, no to jakby będą zdarzały się dni, w których no będziecie dalecy od ideału, ale to wcale nie oznacza, że takich dni będzie dużo. Myślę, że poradzicie sobie i naprawdę będziecie starali się pracować nad samym sobą. Dobrze, położymy sobie tę kartę tutaj na boku, ale szybko to zrobiłam, tak bardzo, że aż tutaj kamera mi się poszalała. Następnie mamy kartę, która mówi o zaufaniu. Kiedy miłość jest zapraszana do Waszego życia, dobre akcje, dobre działania pojawiają się w odpowiednim czasie. Odpowiednie działania pojawiają się w odpowiednim czasie. Pozwólcie tej boskiej sile, tej wyższej sile na to, żeby przejęła stery, a Wy czekajcie cierpliwie. Czekajcie cierpliwie na to, aż coś się wydarzy. No bo mamy tutaj dosłownie napisane, że timing musi się zgadzać, czyli ten czas, ten moment w naszym życiu musi się zgadzać. Uwierzmy w to, że wszechświat naprawdę jest naszym sprzymierzeńcem. Stoi po naszej stronie, nie podkłada nam kłód pod nogi dla zabawy. Czasami te problemy właśnie stanowią o naszej sile, sile naszego charakteru, takiej upartości. Jeżeli próbujemy, próbujemy, w końcu może nam się udać. Naprawdę to tutaj chodzi o timing. Ostatnio czytałam książkę, bardzo ciekawą tak swoją drogą, ale właśnie kobietka, która jest pisarką, w ogóle ona napisała ten bestseller Jedz, módl się, kochaj również, ale akurat tego nie czytałam, tutaj tylko film oglądałam. Natomiast tutaj to jest chyba Wielka Magia, ta książka. I właśnie napisała jedną rzecz, że pomysły przychodzą do nas w odpowiednim czasie. I jeżeli my coś zrobimy z tym pomysłem, to możemy osiągnąć sukces. Ale jeżeli stwierdzimy, o dobra, to zrobię to kiedyś tam, to może na razie nie jestem na siłach, to bardzo możliwe, że ktoś inny wpadnie na ten sam pomysł, bo pomysły też rządzą się swoimi prawami. No i tutaj też ten timing musi się zgadzać. Jeżeli mamy siłę, jeżeli chcemy czegoś spróbować, to to zróbmy. Bo bardzo możliwe, że później, że tak powiem, ktoś nam podkradnie, w cudzysłowie, nasz pomysł albo naszą inicjatywę.
Na spokojnie właśnie cierpliwości, ścieżka będzie się przed Wami wytaczała, będziecie widzieli więcej niż widzieliście. Mam wrażenie, że dosłownie może Wam się nawet wada wzroku poprawić, bo mam wrażenie, że ta przejrzystość może być zarówno metaforyczna, jak taka literalna. I wydaje mi się, że tutaj po prostu otwieracie się na nowe ścieżki, otwieracie swoje serce na to nowe i stajecie się właśnie coraz to lepszą wersją samych siebie. Dlaczego? Dlatego, bo pracujecie nad tym, dlatego, że wkładacie w to wysiłek, energię i nie stoicie w miejscu. No bo jakbyście stali w miejscu, no to co? No, nic się nie zmienia, tak? A w pewnym momencie robi się po prostu nudno i nieprzyjemnie, a to nie o to w tym wszystkim chodzi. Dobrze, odkładamy sobie to zaufanie troszkę na boczek i następnie mamy bratnie dusze, bardzo ładnie to wygląda, i mamy szczęście, mamy taką naprawdę fortunę po waszej stronie. Mamy tak, 41, 18, mogą to być dla Was ważne liczby. 4, 1 daje nam piątkę, może jesteście urodzeni piątego, może jesteście numerologiczną piątką, a tutaj mamy 18, 1 i 8 daje nam dziewiątkę, więc też może jesteście numerologiczną dziewiątką, albo jesteście właśnie z dziewiątego, albo te dziewiątki i te piątki będą gdzieś tam Wam wyznaczały Wasze ścieżki. No mamy zdecydowanie miłosną tutaj energię. Wiecie co, ja tu mam wrażenie, że może to jest osoba, którą poznacie, ale mam wrażenie, że Wy już z tą osobą gdzieś tam wasze ścieżki się po prostu gdzieś tam, co? Skrzyżowały. Może nie było tej osoby bardzo długo w waszym życiu, może to jest, nie wiem, przyjaciel z dzieciństwa i teraz wraca, osoba, z którą byliście w jakiejś tam mini nawet relacji lata temu, a teraz gdzieś jej energia znowu się powraca, znowu powraca. I bo tutaj jest troszkę, to wygląda trochę tak, jakbyście no wrócili do osoby, tak, to jest taka tęskniąca karta, jakbyście nawet nie zdawali sobie sprawy z tego, jak bardzo tęskniliście za tą osobą, jak bardzo brakowało Wam energii tej osoby i ta energia do Was powraca i no i wygląda to super, no bo jednak bratnie dusze, tak? To jest bardzo ciepła energia, może być też przyjacielską energią, bo nie każde bratnie dusze muszą być kochankami, tak? Nie każde bratnie dusze muszą nawiązać tę romantyczną znajomość. Natomiast ja tutaj czuję, no to jest serduszka i tak dalej, plus to są pingwiny, a z tego co mi wiadomo, to pingwiny dobierają się na całe życie. Więc no to jest troszkę taki endgame, to jest taka osoba, z którą faktycznie możecie skończyć, że tak powiem. Następnie mamy szczęście i myślę, że naprawdę tutaj ten los szczęściarza będzie Wam dopisywał. Czemu? Dlatego, że zaufaliście wszechświatowi, że pracujecie nad sobą i po prostu jesteście jak magnes do takich szczęśliwych zbiegów okoliczności. Nie zdziwiłabym się, gdybyście szli sobie ulicą, znaleźli jakiś banknot albo coś w ten deseń, bo to nie muszą być wielkie jakieś tam, nie wiem, przejawy tego szczęścia, ale takiego farta mam wrażenie też życiowego, że myślicie, że o nie, pewnie zamknął mi, nie wiem, jakiś tam Sklep albo gabinet albo cokolwiek przed nosem, a jesteście jako ostatni klient. Myślicie, że no nie, pewnie nie uda mi się czegoś kupić, a kupujecie ostatnią sztukę. To mogą być takie naprawdę małe rzeczy, ale zobaczycie, że właśnie takie uśmiechy, uśmiechy od losu. I to jest przeurocze, że nie trzeba nie wiadomo jakiego, wiecie, wygranej w totka i po prostu zastaw się, a nie daj się i tak dalej. To mogą być takie małe rzeczy, które wywołują uśmiech na waszej twarzy. Właśnie takie farciki życiowe. No, tak to widzę. Tu odkładamy te karty i przechodzimy do dalszej części, mianowicie do czytania na miłość dla singli. I tu na samym początku pojawia nam się As Pentakli. I wiecie co, tego Asa Pentakli zawsze interpretuję i ja tutaj to totalnie widzę, szczególnie w korespondencji z bratnimi duszami, ale zawsze, zaraz do tego przejdę. Następnie mamy umiarkowanie. Jakoś tak mało miejsca sobie zrobiłam. Mamy królową kielichów, rycerza kielichów. No i czy ta karta mi tu ładnie wejdzie? Chyba tak, dwójka mieczy. Chyba się mieści w kadrze, mieści się w kadrze, super. Bo zawsze tutaj układałam, tak trochę dziwnie. Ale As Pentakli. Jak As Pentakli jest powiewem świeżości, zobaczcie, że mamy tutaj pierwiosnki. One się pojawiają właśnie powolutku, wychodzą nam z ziemi. To są pierwsze kwiatki, tak? I jak zobaczyłam tę kartę właśnie bratnich dusz, to pomyślałam sobie, o, pierwsza miłość. Może właśnie jakaś pierwsza miłość powróci, bo naprawdę czuję to, że Wy już się gdzieś znaliście, może z poprzedniego życia będziecie mieć takie wrażenie, ale no jest tutaj ta właśnie taka świeżość, zupełnie nowa relacja, a jednak relacja, która się kiedyś pojawiła, no bo ten pierwiosnek kiedyś jeszcze był, tak? Więc to jest kolejny raz, jak on wschodzi. Ha? Ciekawie. I As Pentakli Wam pokazuje właśnie tę świeżość, ale też zobaczcie, jak on się błyszczy, jak on się świeci. I mam wrażenie, że to będą te błyski, że tak powiem, w Waszych oczach. Jak będziecie patrzyli na tę osobę, to po prostu czujecie, że ta osoba patrzy na Was takim wzrokiem maślanym i Wy tak samo, po prostu te gwiazdki w oczach i tak dalej. Pięknie. Następnie pojawia się umiarkowanie. Dla mnie umiarkowanie jest bardzo romantyczną kartą. Dlaczego? Dlatego, że najczęściej, albo bardzo często jest przedstawiane jako yin-yang, tak? Czyli jako zrównoważenie energii męskiej i żeńskiej, czy tam kobiecej. I Wy właśnie z tą Waszą osobą się dopełniacie. Ostatnio czytałam też, bardzo tutaj dużo takich rzeczy, ale dobra. Ostatnio też mi się pojawiło i myślę, że musiało się to pojawić, bo dosłownie dzisiaj rano miałam ten temat, że jakiś francuski pisarz, chciałabym Wam podać autora dokładnie, ale nie potrafię, powiedział, zdefiniował miłość. Zdefiniował miłość tak, że generalnie jesteście, to jest, miłość jest jak książka, tak?
I to są dwa tomy, które ze sobą gdzieś tam korespondują. I to nie jest tak, że ten tom, którym Wy jesteście, nie może istnieć bez tego drugiego tomu, ale przy tym drugim tomie czuje się właśnie dopełniony. Ten drugi tom też może istnieć bez tego pierwszego, ale jak są razem, to są właśnie w takim pełnym spełnieniu. I to jest piękna sprawa, że właśnie dwa oddzielne życia, jak się pojawiają w swoich życiach, potrafią właśnie dopełnić swoją historię. I ja tak właśnie interpretuję umiarkowanie, że właśnie umiarkowanie jest to takie dopełnienie historii. To nie oznacza, że ta historia jest, wiecie, wybrakowana, czy tam jak mamy jeden owoc, tak, dzielimy go na pół, czyli te dwie połówki jabłka, czy jakiejś innej pomarańczy. Nie, wcale to nie musi tego oznaczać, bo jednak nagle stanowi, to się okazuje, że no to nie jesteśmy całością, nie jesteśmy pełnym człowiekiem. Nie, jesteście, oczywiście, że jesteście, ale ta druga osoba po prostu zaokrągla ten obraz, tak? Bardzo mi się podoba ta teoria książkowa, no ja jestem książkarą też, więc tutaj zdecydowanie optuję za tą teorią, bo jest po prostu urocza. Następnie mamy Królową Kielichów. Królowa Kielichów jest dojrzała emocjonalnie. To jest to, o czym mówiłam przy pierwszej karcie, że Wy właśnie dojrzewacie emocjonalnie i w jakiś sposób stajecie się pewniejsi siebie, poznajecie swoje emocje, wiecie, nad jakimi emocjami panować, w jaki sposób je okazywać, tak? I myślę, że to też jest bardzo ważne, bo nieraz przeżywamy emocje, a nie potrafimy ich właśnie przekazać drugiej osobie. I to uważam, że to jest coś, nad czym warto popracować, bo bardzo często jest tak, że nie wiem, ktoś zrobi dla nas coś miłego, a my no, chcemy podziękować, ale nie wiem, zapominamy, albo nie wiem, jak to zrobić, albo jest nam głupio, a Wy właśnie macie taką dojrzałość, że nie, nie jest mi głupio, no bo to przeżywam tę emocję i potrafię ją zwerbalizować, potrafię ją pokazać. A okazywanie emocji to też jest sztuka. I zobaczcie, że tu pojawia nam się rycerz kielichów, no i to jest wasz ten właśnie tutaj ta wasza osoba, tak? To jest osoba, która pojawia się w waszym życiu. Myślę, że po raz kolejny. Zobaczcie, że ma wyciągniętą dłoń, pokazuje wam ofertę, pokazuje wam to, że jest gotowa, że jest gotowa, jej serce jest gotowe na to, żeby was tutaj w nim ugościć. I wy też jesteście gotowi. Tak jak było tutaj, timing się zgadza, wasza cierpliwość popłaciła, bo czekaliście właśnie na ten przejaw wiosny, na ten przejaw właśnie tego romantyzmu, tego, że coś się zaczyna dziać i coś się zaczyna dziać, coś tutaj zaczyna kwitnąć. W ogóle piękna sprawa, bo tutaj na siodełku mamy taką falkę i na naszyjniku tutaj u tej kobiety, nie wiem, czy to jest widoczne, ale też jest właśnie fala, więc tutaj wiadomo, to są znaki z trygonu Z trygonu wody, więc no ta fala jakby nie było koresponduje, ale wydaje mi się, że to też jest taka właśnie fala uniesień, fala emocji, więc pozwólcie właśnie swoim emocjom falować, pozwólcie im pływać, płynąć po prostu z prądem, nie pod prąd, nie brońmy tych emocji, nie zamykajmy tego w sobie, pozwólmy im, zobaczcie, że tutaj też mamy wypłynąć. Na koniec pojawia nam się dwójka mieczy i to jest jedyna problematyczna karta tutaj, bo coś będzie Was powstrzymywało. Możliwe, że jakaś poprzednia historia z przeszłości właśnie, myślę, że bardziej tej osoby niż Wasza. I tak trochę możecie się bać właśnie, że będzie, nie wiem, powtórka z rozrywki, albo że ta osoba nie jest taka ufna i też musi trochę popracować nad swoimi emocjami. Możecie mieć taki moment, w którym będziecie zastanawiali się, czy to na pewno jest dobry timing, ale zaufajcie, zaufajcie wszechświatowi, zaufajcie temu zrządzeniu, że tak powiem, losu, że znowu ta osoba się w waszym życiu pojawiła, że ta osoba w ogóle się w waszym życiu pojawiła. I oczywiście nie ma co ślepo podążać, tak, za przeczuciami, ale wydaje mi się, że właśnie jak czujecie wewnątrz, że to jest to, to starajcie się tego nie kwestionować za bardzo. Oczywiście możecie powątpiewać, ale żeby to nie było na zasadzie sabotażu tego, co się u Was w życiu dzieje, bo nie o to w tym wszystkim chodzi. Tak to widzę, moi drodzy. Dużo, dużo romantycznych uczuć, ale bardzo się cieszę, że takie były. Dobra, a teraz przejdziemy do rozkładu na miłość, ale już dla osób w związkach. I pięknie, zaczynamy od asa znowu. Tam był as pentakli, tu mamy asa kielichów. Następnie mamy pazia pentakli, moi drodzy. Później pojawia nam się czwórka kielichów. Dziesiątka różdżek. I na samym końcu królowa pentakli. Wiecie co, ja tutaj widzę, że macie właśnie otwarte serce na miłość, zdajecie sobie z tego sprawę, że to jest właśnie wasza bratnia dusza, że czujecie się z tą osobą komfortowo. To jest też, mam wrażenie, że dość świeża relacja, ewentualnie relacja, która przechodzi, tak? Przechodzi renesans. To jest relacja, która wprawia w Was takie poczucie równowagi, ale trochę martwi mnie właśnie ta czwórka kielichów, bo to jest taka trochę apatyczna energia, taka zmęczona energia, szczególnie, że za tym mamy dziesiątkę różdżek. Może spędzacie dużo razem czasu, właśnie bardzo tej energii tej drugiej osoby jest wokół Was naprawdę bardzo, bardzo dużo. A jeżeli wcześniej mieliście dużo czasu dla samych siebie, no to może być takie, nie chciałabym powiedzieć ograniczające, ale w jakiś sposób no inne, może tak, inne po prostu. I to wcale nie oznacza, że jesteście totalnie zmęczeni tą osobą, natomiast uważam, że taki zdrowy dystans i nawet posiedzenie chwilę w samotności bez energii drugiej osoby jest zdrowe. I myślę, że Wy też się nauczyliście tego w ogóle w swoim życiu, że lubicie spędzać czas solo, lubicie spędzać czas sami i nie zawsze musicie gdzieś wychodzić, nie zawsze musicie gdzieś tam się socjalizować, bo jak potrzebujecie momentu dla samych siebie, to potrzebujecie momentu dla samych siebie.
Warto to zakomunikować, bo mam wrażenie, że Wy właśnie nie do końca to zwerbalizowaliście, nie do końca to powiedzieliście i wasza osoba tutaj się stara, właśnie gdzieś tam będzie wokół Was krążyła, proponowała Wam, a może to, a może tamto, bo będzie myślała, że jesteście, nie wiem, na nią źli, albo że coś się wydarzyło i to jest tylko i wyłącznie taki przejaw troski, że czuje, że coś jest nie tak. A to już świadczy o tym, bo nie musi wiedzieć, co czujecie, tak? Nie musi wiedzieć w 100%, jakie macie uczucia gdzieś tam w środku. Bo jak wy jej nie powiecie, no to będzie się tylko mogła domyślać. Ale zobaczcie, że wyczuła, że coś jest nie okej. Wyczuła, że coś jest nie tak, jak powinno być. I moim zdaniem, no trzeba tutaj właśnie porozmawiać, powiedzieć, że no właśnie jesteście przytłoczeni, jest tego dużo, może właśnie, może nie to, że o, zróbmy sobie przerwę, no bo to jest głupota, ale jakby posiedźmy w ciszy, po prostu każdy niech się zajmie sobą, bo po prostu potrzebujecie momentu dla siebie. I według mnie to jest naprawdę coś dojrzałego. Według mnie właśnie powiedzenie, że potrzebuję chwili dla siebie, to jest czymś, co nie powinno zostać źle odebrane. No bo to jest tylko moment dla Was, tak, na odetchnięcie od po prostu całego świata. Tak. Dziesiątka różek to mówiłam, także możecie czuć się przytłoczeni, ale zobaczcie, że królowa Pentakli, jak już zwerbalizowała swoje potrzeby, zobaczcie, jak ona jest zrelaksowana. Właśnie może posiedzieć w ciszy, może posiedzieć na łonie natury, może posiedzieć po prostu sama, czuć się komfortowo, czuć się zrelaksowana. To jest Wasza karta, moi drodzy. W końcu jesteście znakiem z trygonu ziemi, więc tu ten kontakt z naturą, nie wiem, przejście się, pójście na spacer solo, bez nikogo, bez żadnej energii, bo tu nawet nie chodzi o to, że idziecie razem na spacer i milczycie, bo nie musicie. Po prostu chcecie być tylko i wyłącznie w swoim polu energetycznym, tylko i wyłącznie sami. I to jak najbardziej jest w porządku. Ja bym nie miała nic przeciwko, więc mówcie otwarcie, tak, otwarcie jak to serduszko o swoich potrzebach. Pokażcie po prostu, co Wam w duszy gra. Tak to widzę, moi drodzy, zabieram tutaj karty i przejdziemy sobie do rozkładu na pracę, karierę i finanse. A tu pojawia nam się czwórka różdżek, czwórka kielichów, czyli mamy już kolejną czwórkę. Pojawia nam się paź kielichów, głupiec. I rycerz różdżek. Powiem Wam tak, że ja tutaj bardziej czuję właśnie takie aspekty, nie wiem, finansowe niż związane z pracą, bo albo właśnie jakiś urlop, na którym, no mam wrażenie, że sobie gdzieś tam poszalejecie i potrzebny jest Wam właśnie taki wypoczynek. Możecie mieć problem ze zdecydowaniem się na coś konkretnego i nie wiem, rozważacie jedną opcję, a jedna opcja po prostu gdzieś tam czeka i jest tak, tak super, a Wy jej po prostu nie dostrzegacie. Natomiast ja czuję tutaj właśnie jakiś może wyjazd, tak, myślę, że wyjazd najbardziej, żeby właśnie gdzieś pojechać, coś zrobić, może właśnie nad wodę, tutaj też mamy góry, więc to jakby może i woda, i góry, jakby dlaczego nie.
Bo potrzebujecie odpoczynku, potrzebujecie właśnie odpoczynku, potrzebujecie pobławić się w słońcu i sobie właśnie tak oderwać się od pracy. Oderwać się od pracy. Dlaczego? No bo praca zazwyczaj jest gdzieś tam przytłaczająca i nawet jeżeli traktujemy swoją pracę jako swoje zainteresowanie, coś, co lubimy robić, no to w pewnym momencie jesteśmy po prostu zmęczeni. Wszystkim jesteśmy w stanie się zmęczyć, tak? Więc to nie jest nic złego, że gdzieś tam macie pokokardy i myślę, że jeżeli macie jakiś tam zaległy urlop, to warto z niego skorzystać, bo potrzebujecie po prostu naładować baterię. I dać sobie właśnie chwilę na taki relaks. Ja bym poszła w coś, bo tutaj pojawia nam się rycerz różdżek, właśnie takiego kierowanego waszym zainteresowaniem, pasją, może nie wiem, lubicie surfing, lubicie jakieś sporty wodne, lubicie przechadzki po górach, tak? To idźcie właśnie w czymś, w jakimś takim kierunku, żeby odpocząć od pracy. Więc tutaj pierwszy raz chyba, bo zazwyczaj jednak to było w temacie pracy, tego co się dzieje w tej chwili, a u Was jest właśnie przesłanie, żeby trochę odsapnąć od pracy, żeby sobie wziąć wolne. Może tego urlopu Wam się gdzieś tam po drodze nawarstwiło, no to wykorzystajcie go, pójdźcie, spotkajcie się z znajomymi, właśnie mogą być różnego rodzaju propozycje, oferty, korzystajcie z tego jak najbardziej, bo to jest energia wypoczynkowa, to jest zdecydowanie energia wypoczynkowa, także no odpoczywajcie, moi drodzy, odpoczywajcie, bo będzie Wam lepiej. I wiecie co, to jest, bardzo często jest tak, że faktycznie jak już jesteśmy tacy mocno przemęczeni i potrzebujemy tego urlopu, to później nawet jak wracamy, to już lepiej nam się pracuje. Po prostu jest troszkę lżej, trochę tej pary spuściliśmy, a Wy potrzebujecie spuścić parę. Potrzebujecie urlopu. To jest po prostu takie halo, halo, trochę wolnego. Możecie sobie go gdzieś tam rozdysponowywać, tak, że nie musicie brać, nie wiem, 2 tygodni z rzędu i nara, no bo nie da się nigdy odpocząć na zapas. Czasami kilka dni dosłownie nas zregeneruje, także postawcie tutaj raczej na regenerację, na taką spontaniczność, na taką lekkość. I jak będziecie na tym urlopie, to zakaz myślenia o pracy. Tak, no, to jest tak. To tyle ode mnie, jeżeli chodzi o pracę, karierę, finanse. No akurat tutaj brak pracy, <laughs> no ale dla Waszego zdrówka, moi drodzy, dla Waszego zdrówka. Przejdziemy teraz do karta plus miesiąc i mamy kartę na lipiec i pojawia nam się siódemka mieczy. Uważajcie po prostu. W lipcu uważajcie na takie nieczyste energie, na takie energie, które gdzieś tam no nie są szczere, mają takie nieprzyjemne intencje. Uważajcie, co komu mówicie, bo to może być karta właśnie plotkowania, obrabiania tyłka i takich tego typu rzeczy. I ja bym naprawdę tutaj na waszym miejscu właśnie uważała, po prostu uważała na ludzi, którzy są wokół Was. Może się oczyścić właśnie, możecie zrobić to oczyszczanie właśnie jajkiem, o którym wspominałam i jeżeli potrzebujecie link, to Wam podeślę, po prostu dajcie znać. Bo to jest taka brudna energia. Nieprzyjemna, przyklejona po prostu, a kysz, niech odejdzie.
Następnie mamy sierpień i w sierpniu przejmujecie ster nad swoim życiem. Jesteście liderem, to wy decydujecie, to wy mówicie dokładnie, co chcecie i mam wrażenie, że wszyscy was słuchają. Zobaczcie, że tutaj jak mamy mężczyznę, którego słucha kot. Czy kiedykolwiek jakikolwiek kot słucha? Mam wrażenie, że pies to jakby tak, no bo pies powie ci coś i pies reaguje. A kot to jest właśnie takie zwierzę, które jest tak zajebiście przekorne. I tak wy mówicie, dobra, to chodź, a kot pójdzie w drugą stronę, nie? Bo jakby musi udowodnić to, że no to po jego myśli będzie, nie? I mam wrażenie, że właśnie tu macie człowieka, który w życiu by was nie słuchał, a wy mówicie, a ta osoba jest po prostu zainteresowana i podąża waszym krokiem, idzie właśnie za wami, także ciekawa sprawa. Wytrocowaliście kota. Gratuluję. Wrzesień? Wrzesień myślę, że będzie takim komfortowym miesiącem. To może być miesiąc właśnie a propos tego odpoczynku, tak? Że właśnie posiedzenie w domku, pójście gdzieś na przechadzkę, spędzenie czasu właśnie w taki miły sposób właśnie na łonie natury. Zobaczcie, że też mam winogrona, a przecież ten chyba sierpień, wrzesień to jest taki czas faktycznie winogron. Nie wiem, czy wrzesień to nie jest właśnie czas zbiorów, więc no idealna karta na wrzesień, właśnie posiedźcie, wypijcie sobie właśnie winko, zjedźcie sobie coś pysznego, podpoczywajcie, włączcie tego byka, o którym wszyscy na TikToku mówią, że jest taki foodie, tak, że wszyscy o jemy ty byki, to w ogóle jedzenie, jedzenie, jedzenie i komfort, komfort, komfort. We wrześniu bądźcie takim, wiecie, kliszowym bykiem, co wszystkie zodiakary przedstawiają na TikTokach. No. <laughs> Następnie mamy co? To był wrzesień, teraz październik. Pojawia nam się Król Mieczy, no i w październiku to wracacie. Wracacie, zobaczcie, że też jest kot, ale ten kot nie jest taki zainteresowany. W ogóle mieliście trzech królów, nie? Trzech królowie i trzej królowie, nie? No Król Mieczy, no on jest właśnie konkretny, elokwentny, ma plan, zregenerował się we wrześniu, w październiku może wdrażać plany w życie. Działajcie, moi drodzy, działajcie przede wszystkim. I też konkretnie mówcie, nie owijajcie niczego w bawełnę, bo to do niczego nie zaprowadzi, tak? Mówcie konkretnie o swoich potrzebach. Wiecie co, któryś ze znaków właśnie miał takie przesłanie, że no konkretnie mówię o tym, czego chcę i to do mnie przychodzi. Myślę, że to jest właśnie idealna karta, jeżeli chodzi o właśnie werbalizowanie swoich potrzeb. To był październik, teraz mamy listopad, tu pojawia nam się mag, w listopadzie manifestujemy. Ciekawa sprawa, bo waszym przeciwnym znakiem jest skorpion, a właśnie listopad jest w gruncie rzeczy właśnie miesiącem dla skorpiona. Więc możliwe, że właśnie będzie też dla Was bardzo silny, tak? Bo jakby jesteście po dwóch różnych stronach, więc macie też ogromną siłę manifestacji i serio, czego byście nie chcieli, czy tak, to i tak do Was przyjdzie. To do Was po prostu wszystko będzie do Was przychodziło. Pomyślicie sobie o czymś i pojawia się tam to szczęście. Myślicie, że o, chciałbym, nie wiem, jakąś nową ofertę pracy może. Ktoś nagle Wam oferuje pracę. Pomyślicie i już to jest. Ogrom, ogrom siły manifestacyjnej, siły sprawczej. Korzystajcie z tej energii, zapiszcie sobie listopad, to jest miesiąc na manifestację. Tak.
I grudzień, no czwórka kielichów. No czwórka kielichów jest taką, no trochę tutaj zawiedzioną energią, że wy byście chcieli jedno, nie, czasami się dzieje co innego i tacy jesteście zmęczeni tym, że czasami to jest taka trochę walka z wiatrakami, ale mam wrażenie, że wy po prostu nie chce wam się, po prostu nie chce wam się walczyć, już stwierdzacie, że dobra, niech ten grudzień przeleci, to jest końcówka roku, niech sobie będzie co chce, ja się pocieszę tym, co mam tutaj, niech sobie będzie. Nie jest najlepiej, jest średnio, ale też nie jest tragicznie, więc nie będę narzekać, tak? A nie widzicie tego, że coś takiego ekstra jest na horyzoncie. Także może warto się rozejrzeć, bo możliwe, że narzekacie i tacy jesteście mech, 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 wszystko jest średnie, a może coś właśnie takiego wyjątkowego czai się za waszymi plecami. Także rozglądamy się. Dobrze, moi drodzy, tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że czytanie z Wami zarezonuje, bo było całkiem pozytywne. I oczywiście widzimy się w kolejnych czytaniach. Pamiętajcie o serduszkach energii i do zobaczenia.